Mamy pierwszego września. Jest, jesteśmy dzisiaj z panem Grzegorzem i jego tatą w Gifhorn. Byliśmy to parę dni temu po Audi A cztery. Przy okazji, panie Damianie, pozdrawiamy pana bardzo serdecznie. A kupujemy dzisiaj Tourana. O, właśnie tego. Oto i on.
Ciekawe, czy bez kluczyka wlew otworzył. A gdzie to jest? No, otwiera, okej. Nie były problemy, to były jeszcze to widać, że w ogóle nie używane.
Jest troszeczkę odprysków, jak widzicie.
Ale widać, że ktoś to używał. Paliwa jest. No świeże auto jest, no sto dwadzieścia jeden tysięcy, w dobrym serwisowaniu to jest
Tanie, a tanie nie jest.
Tanie nie jest, powiedzmy sobie, że tanie nie jest.
Ja myślę, myślę, że może troszeczkę więcej dołożyć i mieć potem święty spokój, jak
No powiem szczerze, panie Grzegorzu, no, no spokój na lata, nie? To jest spokój.
Co tu mamy? No, egzemplarz z dwa tysiące dwunastego roku, sto dwadzieścia jeden czy sto dwadzieścia dwa tysiące, polizingówka, jeden właściciel, Lakierowany prawy błotnik i wymieniony. Mała szkoda jakaś się zdarzyła samochodowi. Trzy e, wpisy, trzy serwisy. E, ostatni na dziewięćdziesiąt pięć tysięcy. Opony tył z dwa tysiące czternastego roku, nowe. Opony przód z dwa tysiące dwunastego roku, e, prawie nowe. Auto nie ma ważnego przeglądu technicznego i zaraz pojedzie na, na, na przegląd techniczny. Umowa jest taka, że jeśli auto z jakiegoś powodu nie przejdzie tego przeglądu albo będzie wstrzymane, nie wiem, hamulce, cokolwiek, to firma zobowiązała się naprawić to, tak żeby auto mogło przejść przegląd techniczny, żebyśmy mogli tutaj uzyskać tablicę z ubezpieczeniem. I pokrywa wszystkie koszty z tym związane, jeśli one, jeśli one wyjdą, jakiekolwiek. Cena. E, widzieliście tam na karteczce szesnaście coś, ale to taka zwyczajowa cena, tak powiem, na placu. Natomiast e, w internecie i taka była cena piętnaście dziewięćset osiemdziesiąt. E, pan Grzegorz, e, rozmawiając z nami na temat wyjazdu, e, spodziewał się, że e, no, zwyczajowo, tak jak się nam udaje, uzyska pięćset euro mm, rabatu. No tak sobie przyjął gdzieś, to już skalkulował ten zakup, uwzględniając ten rabat. No, ja tłumaczyliśmy, że nie jest to pewne i nie zawsze się tak rzeczywiście zdarza, że, że się daje uzyskać ten, te rabaty. No i tu mieliśmy taką sytuację, że ten rabat dopiero tak naprawdę po, po godzinie takich mocnych rozmów udało się uzyskać i też nie w takiej kwocie, którą, która by e, zadowalała nas, tylko cenę nam spuścili o dwieście euro, czyli zamiast piętnaście dziewięćset osiemdziesiąt mamy tutaj piętnaście siedemset dziewięćdziesiąt, czyli niecałe dwieście euro. No tak czasami bywa.
Gdzieś ktoś przyhaczył i, i ten plastik gdzieś taki urwał, nie? Bo tam normalnie powinien być, on powinien być po całości, kurwa.
Das ist äh, kein TÜV-Mangel, ne?
Ja, ja, ich weiß.
Ja, nur, dass wir Bescheid wissen.
Tam widzę, nie? Gdzieś ktoś przyhaczył ten program po krawężniku i urwał ten plastik. No to akurat jak tu pan podkreślił miejsce zadam, to taka wada po prostu. Musiałem
Nicht erschrecken. Ich sollte nicht erschrecken, weil er da mit seiner Kamera lang ist. Falsche Seite.
Koniec lata, rozpadało się, a my odjeżdżamy do Polski.